Mam coś mówić?
Tak, już jest.
Wnianko. A mam tak na prawdziwo? Dobra. Dzień siemanko. Może się najpierw przedstawię. Jestem Misiek Misiek. A to seria. Będę nagrywał na YouTube'a. Niestety nie mogłem zrobić. Z kamerką nie znalazłem. Wiecie, problemy techniczne. Ja już tutaj zrobiłem taką techniczną bazę. Bo zaczniemy z pierwszą. Ten Minecraft. Niestety pierwszą serię z Minecrafta. Sezon pierwszy. Bo będziemy robić sezon drugi, sezon trzeci. Rozumiecie? Tak jak zawsze. Ja już tutaj zrobiłem już zrobiłem tutaj bazę. Nie chciałam was zanudzać. I tak to krótko by potrwało, ale dobra. Nie chciałam was zanudzać. Nic tu nie jest wgraniane. Żaden mod. Teraz jest noc. Nic nie możemy zrobić. Więc sobie pokopiemy kobla. Ja już tutaj robię taką prowizoryczną bazę. Więc będzie fajnie. Tutaj będzie pierwsze pomieszczenie. Tutaj będzie drugie pomieszczenie. Potem jakoś tutaj to oznacza. A tutaj sobie wykopiemy. I tutaj nie wiem, co na razie zrobię, bo na razie będziemy czekać na dzień. Zobaczę, gdzie ten księżyc. A, jeszcze go tam nie ma. O, jest na środku. O, wiecie. O, muszę włączyć opcję. Musimy włączyć jakiś, żeby było fajniej. Ale na razie wolę zostawić w bazie, bo ja zwykle gram na modach. Więc wiecie. Trochę nie znam się na prawdziwym życiu w Minecrafcie. Opowiem historię taką dziwną, ale też zarazem fajną. Jak wiecie, to czasami w Minecrafcie są bugi.
Więc ja takiego buga miałem. I taki bug był dziwny, bo na początku weszłem sobie na mój świat. Potem zauważyłem w swoim ekwipunku tutaj diamentową zbroję. O, kilof mi się zniszczył, ale nie przeżywajmy. Założyłem taką zbroję. Jak tylko założyłem całą już zbroję taką, no wiecie, to od razu zaczęło mi się lagować. Po chwili wyłączył, skraszował mi się Minecraft. I jak znów próbowałem wejść, to już się nie dało. I to był mój bug. Najdziwniejszy i najstraszniejszy. Dobra, niech idziemy do tych pajączków. Jakby tego czasu, jak się pojawi zbroja, to nie lubię jej zakładać. Jak się pojawi zbroja nagle. Dobra, już możemy robić pierwszy pokój w naszym domku. Jakby co to drugim, nie wiem jaki będę miał jeszcze serię, ale jedyną na razie, którą będę nagrywał, to Minecraft. Wiecie, Minecraft jest fajny, ale ja na razie nie mam innej gry fajnej, która może was zaciekawić i do tego mnie. I to na razie tyle. Tutaj będzie łóżko. Może jeszcze zrobię wyższy dach. Żeby nie było tak, wiecie. Ale to jest baza to jest taka baza prowizoryczna. Potem się z niej wyprowadzę. Na razie robię na przetrwanie. Nadal jest noc. Co by tutaj zbudować?
Tutaj sobie postawimy takie. Tutaj będą potem drabinki i się będziemy spinać. O, robi się dzień. Fajnie. O, szkielet. Szkielet zacznie się palić za chwilkę. Szkoda, że nadał im mózgi. Szkieletowi najdziwniej. Przecież szkielet, wiecie, ma kości. Nie ma już głowy. Nie ma już mózgu. Pomogę mu się zabić. Pomogę ci. Pomogę, pomogę. O, dzięki. I zginął sobie. Spider, spidery, spidery. Znaczy, jest już dzień. Teraz sobie wykupimy trochę drewna, żeby ulepszyć naszą bazę. Potem jeszcze ją jakoś poulepszę. I się nawet przeniosę do jakiejś góry, jeśli ją znajdę. Może nadal tutaj zamieszkam. Na razie wejście wygląda tak. Jakby to podaję ten, jak chcecie na mój ten, macie. Jak chcecie, to sobie zastopujcie. Ja poczekam tak 10-15 sekund. Czy jedną minutę. Dobra. Już włączam. No to jedziemy z koksem. Ja już tutaj tnę drewienko. Potem jeszcze coś tutaj porobię, może tak powiększę. Potem wyrównuję ten teren. Ale na razie muszę podścinać te drzewa, bo mi przeszkadzają. I tak się przyda dużo drewna. O, to teraz tnę, bo jest najbliżej mojego domu i najbardziej mi przeszkadza. Potem zrobię jeszcze jakieś drzewko. Teraz to drzewko sobie zetnę.
Dobra, teraz to sobie poznika, teraz tylko to drzewko. I o, jabłuszko. Bierzemy łopatę. Wow, moja baza. Lepiej nie rozwalać przy mojej bazie. O, to jest drzewko. O, skończyła mi się łopata. Może jeszcze coś tam opowiem. O, pierwszy raz zacząłem grać w Minecrafta, jak zacząłem oglądać JJ'a Jokera. Nie wiem, mój brat zaczął go oglądać, potem ja go zacząłem oglądać i tak się spodobał mi, więc go dużo oglądałem. Oglądałem, oglądałem, ale po jakimś czasie już przestał robić te filmiki i było mi go żal. Miał fajną serię. Nie wiem, co się z nim się stało, więc chciałem najbardziej, jak żeby go ten. A teraz ja zajmę jego miejsce, bo to jest moja pasja. Żeby znaleźć, jakby znów zapasjonować tego JJ'a Jokera, który kiedyś nas opuścił. I znów dołączył jako youtuber. Ale nie wiem, dlaczego on przestał. To jest dla mnie właśnie nie wiadomo, dlaczego on przestał oglądać. Dlaczego? Dlaczego? On przestał atakować.
Oh my god, co to za dziwny pająk. Najpierw mnie nie walił, potem znów zaatakował, potem zaatakował, a potem przestał atakować. A potem znów zaatakował, bo ja go walnąłem. Dziwny ten świat. Kwadratowy świat nigdy nie kręci się. Kwadratowy świat nigdy nie kręci się. Nigdy nie kręci się. Nigdy nie kręci się. Zawsze będzie stał w miejscu. Jakby co, to gram na wersji oryginalnej. Jest to wersja 1.5.1. O, good. Musimy iść. Zjem sobie. Przepraszam, jeszcze się nie znam.